Firma Budizol zajmuje się produkcją prefabrykatów. Produkujemy zarówno słupy, konstrukcje sprężone, ściany, schody i tak naprawdę wszystko, co zamawia u nas klient. Najbardziej unikalne są produkty niepowtarzalne, czyli te, które są barwione w masie. Beton różnego koloru teraz jest bardzo atrakcyjnym produktem pożądanym tak naprawdę na rynku. Niektóre produkty są też odciśnięte w masie betonowej. Prefabrykaty wysyłamy tak naprawdę na całą Europę. Mieliśmy kontrakty w Szwecji, w Niemczech, a także w Irlandii. Historia z tą maszyną jest dosyć zabawna, ponieważ zaczęło się od filmiku na TikToku, który był jakby początkiem pomysłu. Zaczęliśmy drążyć, gdzie można byłoby taką maszynę kupić i padło na maszynohurt jako właśnie sprawdzonego dostawcę maszyn. Zdecydowaliśmy się na zakup maszyny do gwintowania prętów tak naprawdę z dwóch powodów. Pierwszy to jest szerokie zapotrzebowanie naszej firmy na pręty gwintowane, które musieliśmy obecnie kupować w hurtowniach. Drugi powód to jest odpadowość, którą praktycznie zmniejszymy do kilku procent. Obecnie wynosi ona około 5%, ale dzięki tej maszynie liczymy, że zejdziemy do 2%. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy ta maszyna do nas dotarła, także jesteśmy świadkami szkolenia, które tutaj odbywa się za moimi plecami. Docelowo będziemy maszynę trzymać w hali, pod dachem, która będzie miała też bliską logistykę do materiału, który będzie ona obsługiwała, czyli do prętów, które będą surowcem do tworzenia gwintów. Ta maszyna będzie służyła nam do odzyskiwania prętów, które wcześniej lądowały w kontenerze, zostały wywożone na złom, a w tej chwili będziemy te pręty krótkie, które będziemy je odzyskiwać i będą one zyskiwały jakby drugie życie, tworząc właśnie przy okazji tej maszyny na nich gwint. Zdecydowaliśmy się na gwinty M16, M20 i M24, ponieważ one są najbardziej popularnymi w naszej branży.
Firma Maszynohurt sprawdziła się u nas w naszym zakładzie już wcześniej. Kilka lat temu zakupiliśmy maszynę do wyginania prętów, także to jest nasza druga maszyna. Jesteśmy z niej bardzo zadowoleni, z tej pierwszej jesteśmy bardzo zadowoleni. Parę tygodni temu mieliśmy okazję korzystać z serwisu Maszynohurtu, gdzie był wymieniany wyświetlacz. Został on uszkodzony u nas na produkcji i firma Maszynohurt bardzo szybko i sprawnie nam wymieniła ten wyświetlacz i maszyna, chodzi o giętarkę, już pracuje z powrotem na zakładzie.